Młoda Polityka w Radiu Opole.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu, Ireneusz Prochera. Można powiedzieć pierwsze wakacyjne spotkanie z młodą polityką. Zaproszenie do programu przyjęli Krzysztof Graca, Mniejszość Niemiecka.
Dzień dobry.
Kacper Czubaszek, Młoda Lewica.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jan Harupa, Nowa Generacja.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mariusz Jańczuk, Polska 2050.
Dzień dobry.
I Kacper Kunstler, Forum Młodych Ludowców.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jest gorąco za oknami, jest gorąco w polityce. Przy okazji też oczywiście pojawiają się refleksje na temat tego, czy nie jest za gorąco, jeżeli chodzi o politykę, o język, jakim się politycy posługują. No i też wraca temat nieśmiertelny hejtu. Hejtu, który bywa różnie określany, bo na przykład znalazłem taką wypowiedź profesora Jerzego Bralczyka, który mówi, że hejt jest nam łatwiej zaakceptować, bo to słowo nie ma takiego ciężaru gatunkowego jak mowa nienawiści, a znaczy to samo. Hejt tłumaczy, jest lekki, a przecież są też inne określenia. Przemysł pogardy, dyskryminacja, cokolwiek byśmy do tego dołożyli, myślę, że będzie oddawało charakter no, czegoś, co jest przez wszystkich potępiane, a też odnoszę takie wrażenie, że przez wszystkich uprawiane przy okazji też. Więc jak to jest z tym polityką i hejtem? Czy w polityce hejt to jest dzisiaj tylko narzędzie, jak każde inne, jak billboardy na przykład, jak plakaty, jak spoty reklamowe w telewizji i radiu? To już jest równoprawne narzędzie? Pan Kacper tak spojrzał z refleksją na mnie.
No,
Posługuje się pan hejtem? Jest pan młodym politykiem.
nie, brońcie Panie Boże, żadnym hejtem. Spojrzałem się na pana tak bez powodu, ponieważ jak usłyszałem słowo billboardy, taka moja pierwsza refleksja, jaka tutaj przyszła, no to myślę, że wszyscy tutaj doskonale będziemy zdawali sobie sprawę i myślę, że równie krytycznie na to będziemy patrzyli. Chodzi o billboardy w masowej ilości Marcina Ociepy,
A pan już konkretnie. Tak, ale to nie jest hejt, jak ktoś sobie billboard wywiesi.
natomiast nie, ja nawiązywałem do tego, co pan redaktor powiedział. Natomiast co do hejtu, znaczy trzeba...
No kiedy jest hejt? Kiedy rzeczywiście coś zaczyna być hejtem, przestaje być zwykłym atakiem politycznym, a zaczyna być hejtem?
No to wiadomo, jak tu wchodzą pewne jakieś wulgaryzmy, jakieś takie personalne już przekraczające wszelkie granice ataki. To niestety ma miejsce w debacie publicznej, nie tylko ze strony polityków, bo niestety trzeba spojrzeć dzisiaj prawdzie w oczy. Dzisiaj społeczeństwo jest tak, proszę państwa, spolaryzowane, że widzimy tak naprawdę, kiedy wyborcy takich tych dwóch największych ugrupowań, bo to jest takie najbardziej widoczne, jak się dzisiaj między sobą atakują. I tam niestety, ale ta dyskusja to już nie jest dyskusja merytoryczna o tym, jak programy wyglądają, tylko to niestety jest Czysta, po prostu taka czysta nienawiść.
Mhm. No dobrze, pan powiedział, no wyborcy dwóch ugrupowań, czyli nie my w domyśle, tak?
Tylko trzeba sobie powiedzieć, panie redaktorze, nie chwileczkę, nie, chwileczkę, bo panie redaktorze, trzeba sobie powiedzieć jedną rzecz wprost. To jest spowodowane tym, jak cię Prawo i Sprawiedliwość spolaryzowało społeczeństwo, do czego doprowadziło dzisiaj PiS, media publiczne. I dzisiaj widzimy dosłownie, jak ludzie reagują. I ja się totalnie nie dziwię, czy to wyborcom Platformy Obywatelskiej, czy każdym innym wyborcom z ugrupowań opozycyjnych, jak dzisiaj reagują na decyzję Prawa i Sprawiedliwości, bo proszę państwa, no, mamy do czynienia dzisiaj z takimi czasami, kiedy mamy największą złość społeczeństwa, jeśli chodzi o aktualny obóz rządzący. Ja myślę, że się dzisiaj wszyscy zgodzimy. Nigdy nie było takiego niezadowolenia.
Czyli hejtu można używać pod adresem obozu rządzącego, ale nie pod adresem opozycji.
Nie, nie powiedziałem tego. Nie powiedziałem tego. Powiedziałem o niezadowoleniu. To już tam pana akurat redaktora słowa i dość ciekawa opinia. Skoro ma pan takie zdanie, no to niech radiosłuchacze się zapoznają z tym, jakie ma pan redaktor prawdziwe poglądy. Ja tylko zwracam uwagę na to, no powiedzmy.
W radiu nie mam żadnych poglądów.
Natomiast ja zwracam uwagę na to, jak dzisiaj społeczeństwo jest polaryzowane przez to, przez działanie Prawa i Sprawiedliwości. I nie, brońcie pani proszę, nie zachęcam do żadnego hejtu. Uważam wręcz, że to jest absurdalne i ja uważam, że powinniśmy się wszyscy tutaj spierać merytorycznie na argumenty i na programy.
No to rzeczywiście, jak to jest? Potępiamy hejt, ale z drugiej strony w odniesieniu tylko do przeciwników politycznych, czy też sami się próbujemy ograniczać.
Nie, to jest ponownie to za pana redaktora.
Panie redaktorze, jeżeli można, ja bym chciał zwrócić uwagę na pewne zjawisko, z jakim mamy do czynienia już od dawna, odkąd jakby Telewizja Polska zdecydowanie świeci przykładem, ponieważ w programach właśnie Telewizji Polskiej można znaleźć bardzo dużo pozamerytorycznych, czy to reportaży, czy to komentarzy tych wszystkich słynnych komentatorów pokroju pana Jakimowicza.
Proszę bardzo.
I właśnie, robienie z Tuska diabła, operowanie kadrami, my to wszyscy już znamy z czasów słusznie minionych.
Robienie z Tuska diabła. Niemca.
I przez to, przez zasięgi, jakie ma Telewizja Polska i przez to, jaką propagandę uprawiają, w ludziach rodzi się pewna bezsilność. I hejt, mam wrażenie, w polskiej polityce obecnie bierze się również z tego, że ciężko jest w zasadzie złapać inną opcję oporu wobec tego, żeby się po prostu przebić z przekazem. I takie uwagi pozamerytoryczne niestety dominują obecną politykę, co nie jest na pewno zdrowe dla demokracji.
Ale nie zapominajmy, że to jest obustronne. Nie tylko z obozu rządzących doznajemy hejtu, ale również z obozu opozycji w dużej mierze. My, Polska 2050, zamierzamy w tej kampanii stawić na pozytywne działania, nie odnoszenie się do siebie nawzajem, do partii nawzajem, a raczej na coś twórczego. No przecież słynne 8 gwiazdek z środowisk związanych z Koalicją Obywatelską również jak najbardziej zalicza się do hejtu i powinniśmy patrzeć na to obiektywnie.
Osiem Gwiazdek narodziło się jako zupełnie inny przekaz przy okazji zupełnie innych wydarzeń. A to, że jest utożsamiane z opozycją, to też jest słynny, to jest bardzo sprytny zabieg propagandowy właśnie z takiego obozu.
No bo nie można odmówić tego, że opozycja skoncentrowana wokół Koalicji Obywatelskiej bardzo rozpromowała 8 gwiazdek.
Mhm.
Czy politycy twierdzi, że to politycy rozpromowali 8 gwiazdek, czy obywatele wściekli na to, co robi PiS?
Myślę, że obywatele inspirowani przez polityków opozycji, którzy instrumentalnie podchodzą do tej nienawiści, która teraz znajduje się w społeczeństwie w stosunku do obozu władzy. Obecnie na duopolu politycznym zależy zarówno PO, jak i PiS.
Mhm. A ten hejt i te wszystkie słowa, które się pod tym kryją, są używane jako narzędzie polaryzacji?
Oczywiście, że tak. Tak, bo jak już wcześniej wspomniałem, ten duopol jest możliwy do podtrzymania tylko i wyłącznie w warunkach nienawiści. Nienawiści i skrajnych emocji, których wcześniej w Polsce jeszcze nie było, ponieważ wkraczamy coraz głębiej w tą epokę internetową, kiedy ta ciężar polityki przenoszony jest w świat cyfrowy. I właśnie zjawiskiem pokrewnym jest hejt.
Który się przyczynia do czegoś, co medioznawcy określają jako infozgiełk, w którym przyszło nam żyć, a efektem jest być może ta rosnąca polaryzacja.
Tak, i dlatego szukamy też skrajnych rozwiązań i to dalej popycha nas w polaryzację, ponieważ nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na większość pytań ze względu na właśnie, jak pan redaktor wspomniał, to pomieszanie informacyjne, więc szukamy prostych rozwiązań.
No dobrze, czy jest jakaś granica? Przepraszam, chciałbym, żeby po kolei, żebyśmy się wypowiadali, proszę. Czy jest jakaś granica hejtu? Czy się przesuwa wraz z kolejnymi kampaniami wyborczymi na przykład?
Znaczy przede wszystkim ten temat powinniśmy podzielić trochę na dwie części. Pierwsza to jest hejt internetowy, już tutaj wspomniany, a druga to jest hejt pochodzący jakby, tamten internetowy, mówię o pochodzącym od obywateli bezpośrednio, a ten drugi obecny w debacie publicznej. Pani marszałek Witek użyła kiedyś bardzo pięknych słów, które bardzo zapadły mi w pamięć. Powiedziała, że można krytykować człowieka za jego zachowanie, ale nigdy nie można krytykować człowieka jako osoby. Po czym,
O, to akurat, przepraszam, że przerwę, ale to jest ewidentne odwołanie do Biblii, tak a propos.
dobrze, również żądamy jakby jako opozycja, uważam, wyciągania też dobrych rzeczy z Biblii, bo tam też można znaleźć dobre rzeczy, wartości społeczne, które na pewno każdy z nas ma jakoś w sobie, prawda? Tak czy inaczej, pani Witek, mówiąc te słowa, jednocześnie reprezentuje środowisko polityczne, gdzie Janusz Kowalski wychodzi na mównicę i drze się wręcz do opozycji, Tusk drze się do opozycji, że jest diabłem i tak dalej. Dehumanizuje tak naprawdę te osoby, bo on nie...
Podobne, przepraszam, że ci przerwę, ale podobnie zachował się przecież Hugo Chavez, kiedy na szczycie ONZ nazywał George'a Busha diabłem i się przeżegnywał przecież, mówiąc o zapachu siarki. To jest...
No tutaj tradycja jakby takiego obrzucania przeciwników i tych, z którymi się nie zgadzamy, jest w historii bardzo długa, to bądźmy uczciwi. No niestety nie mamy dzisiaj przedstawicieli Zjednoczonej Prawicy, ponieważ tak się jakoś złożyło, że nie dotarli, więc ja,
Szkoda.
Cóż za przypadek.
jeśli pozwolą państwo, przyjmę na siebie część obowiązków związanych z przedstawianiem ich racji. Proszę bardzo, proszę.
Wie pan co, tak naprawdę Ja podchodzę bardzo do debaty publicznej w sposób wręcz pragmatyczny w wielu miejscach. Chciałbym po prostu, żebyśmy rozmawiali na argumenty tylko. Oczywiście to jest niemożliwe, bądźmy szczerzy. Niemożliwe.
A dlaczego?
Uważam, że niemożliwe jest odseparowanie pewnych emocji, ponieważ część rzeczy, które dotykamy politycznie, dotyczą również nas bezpośrednio. Są z nami blisko, są też częścią naszych emocji, a kiedy w grę wchodzą emocje, to wchodzi również hejt, którego jakby każdy z nas na pewno nie popiera, bo powinniśmy się spierać na programy, powinniśmy się spierać na rozwiązania dla Polski, powinniśmy się spierać na przykład z tym, czy wprowadzać 800+, czy nie wprowadzać, czy waloryzować, czy nie waloryzować, a nie na to, czy Tusk jest diabłem, czy nie, bo to jest tak naprawdę rzecz, która cały czas się przewija gdzieś z obozu rządzącego, ale jeszcze chciałem wspomnieć o tych emocjach, które są podgrzewane również przez obywateli i przez internet.
Słuszna uwaga.
Niestety Prawo i Sprawiedliwość, co udowodnił chociażby jeden z reportaży w TVN-ie, zatrudniało bardzo dużo tak zwanych ruskich trolli, którzy po prostu robili.
No tutaj wkraczam na niebezpieczny grunt, ponieważ nie ma dowodów na to.
Odnoszę się bezpośrednio do reportaży, którzy po prostu robili tutaj kampanię hejtu w stronę opozycji.
Okej.
I jestem w stanie zaryzykować takie stwierdzenie, że ci ruscy trolle tak naprawdę są obecni gdzieś tam z każdej strony obozu politycznego, czy opłacani przez polityków, czy nie. To jest druga rzecz, ponieważ każdy z nas, tak naprawdę każda partia przyciąga do siebie skrajności, skrajny elektorat.
Cała rozmowa na radio.opole.pl.
I on również niestety wywołuje hejt, który jest obecny. Wywołuje syndrom oblężonej twierdzy, przez co takie osoby zaatakowane, czy też jak poczują, że został zaatakowany ich oponent, ich postulaty, to po prostu będą bronić go na siłę. I to również niestety wynika z polaryzacji. Powinniśmy przed tym walczyć. Powinniśmy się przede wszystkim jako środowiska jasno oddzielać od takich osób i mówić: hej, tu już jest przesada, tego nie popieramy, to są nasze postulaty, z tym wychodzimy. To jest bardzo ciężkie, tym bardziej w erze informatyzacji i w erze rozwoju social mediów, gdzie mamy coraz większy niestety wskaźnik chociażby tego, że młodzież czerpie informacje z social mediów i ta skrajność, te skrajne poglądy gdzieś w nas jednak przenikają.
No, algorytmy też promują właśnie takie skrajne poglądy w mediach społecznościowych.
Tak, bo najbardziej nas angażują. Możemy o tym rozmawiać naprawdę godzinami.
Mhm. Tak, tak. I tutaj I pewnie byśmy skończyli na wskazaniu, że ten tak zwany big tech jest, prawda, wszystkiemu winien, ale myślę, że to byłoby uproszczenie. Ale czy to jest tak, że no, bardzo ciekawy wątek pan poruszył, czy że partie polityczne i ludzie zarządzający partiami politycznymi no, jakby przyzwalają, uznają to za naturalne, że trzeba tworzyć takie specjalne oddziały, takie nazwijmy, do uprawiania wojny w mediach społecznościowych, tak?
Nie, nie szedłbym aż tak daleko, tego nie powiedziałem. W sensie
Kolejny pana redaktora.
wszyscy wiedzą tak naprawdę, że social media mają wielką moc. Zobaczmy chociażby na wybory w Stanach Zjednoczonych i wybór pana Donalda Trumpa, gdzie aferę Cambridge Analytica i tak dalej. Więc wykorzystywanie tych informacji w social mediach jest jakby no niestety zmorą naszych czasów.
Cała kampania, myślę, że będzie oparta o to media internetowe.
Tak.
To będzie główne narzędzie, myślę, że każdego ugrupowania do zdobywania nowego elektoratu, szczególnie młodych, którzy myślę, że będą mieli największe oddziaływanie na to, jaki będzie wynik jesienią.
Najpopularniejszą partią w internecie, w mediach społecznościowych jest Konfederacja, która
W wielu miejscach jak najbardziej.
I jej elektorat jest głównie młody.
młody właśnie, czyli poniekąd jakby
No i to jest właśnie to, o czym
I
potwierdza się to.
powiedziałem.
bardzo skrajny.
Ale to jest też w przypadku Konfederacji to jest w ogóle bardzo ciekawe zjawisko, ponieważ ich elektorat często traktuje, przez to właśnie, że to są młodzi ludzie, którzy łatwo popadają w pewne skrajności. Odpowiednio po prostu zaoferowane informacje sprawiają, że młodzi ludzie po prostu cytują choćby te słynne TikToki Mentzena, traktując je jako własne poglądy, jako własne myśli, jako własne wnioski. I to też pokazuje moc mediów społecznościowych, jak można też programować ludzi. Tak samo również na wielu konferencjach, czy wiecach choćby PiSu powtarza się, że macie wybór, macie wybór, drodzy obywatele. I to też jest programowanie ludzi właśnie, że oni mają wybór i skoro go mają, to powinni podjąć ten właściwy. Czyli w domyśle ten, który wspierają organizatorzy.
Ja chciał...
Cóż, jak nawiązując do pana Mentzena, są te słynne piwo u Mentzena, piwo z
No dobrze, to teraz właśnie tak.
Tak, piwo z
Mentzenem.
Tak, piwo z
No,
Mentzenem.
Mentzenem, po którym nieźle się załatwił.
powiem szczerze, bardzo ciekawy, właśnie bardzo ciekawy sposób na zjednywanie sobie ludzi, no bo sprzedawać swój program wyborczy po alkoholu.
No to jest
Ciekawa koncepcja, ale
Będąc zresztą właścicielem lokalu
I to nowa koncepcja.
ale to jest kreowanie polityka jako swojego chłopa, ponieważ
sprzedającego alkohol.
tak, tylko kwestia,
polityk też pije alkohol, czyli u nas kulturowo się z tym utożsamy.
no generalnie każdy pełnoletni może to robić. Pytanie, czy tak bardzo chcemy, żeby nasi wyborcy po alkoholu słuchali naszego programu. W sensie mi się to nie klei troszeczkę.
Mhm. Polityka i alkohol.
W sensie to jedno, ale fakt, w jaki sposób ci ludzie pojmują to, co chcemy im przekazać.
Nie do końca świadomie.
Właśnie, że my trochę zaburzamy ich świadomość w tym momencie,
To jest też to programowanie, o którym przed chwilą wspominałem, prawda?
Są poglądy nie do przejścia bez alkoholu.
Panowie tego nie pamiętają, ale ja pamiętam, że była kiedyś w polskim parlamencie Polska Partia Przyjaciół Piwa, prawda?
Przyjaciół piwa.
Więc jakby ten trop nie jest tropem nowym, ale jeszcze jedna refleksja. 70% Polaków jest zdania, że powinny istnieć ograniczenia wolności słowa.
To znaczy ograniczenie wolności słowa, bo to jest bardzo szerokie stwierdzenie.
No na przykład, a prezydent Macron po ostatniej fali zamieszek obwinił poniekąd dostęp do mediów społecznościowych i to, co się tam dzieje, za rozprzestrzenianie się tych protestów.
Właściwie trzeba skonkretyzować to. Tylko, panie redaktorze, jakby we Francji jest całkiem inna sytuacja, bo tam
No tam też mają TikToka, Instagrama, Facebooka, Twittera.
dzisiejsze zjawiska w tej zamieszek w Francji to akurat jest nic innego jak oddziaływanie tych błędnych decyzji z polityki migracyjnej sprzed tych wcześniejszych lat, więc ja myślę, że tutaj nie ma co łączyć nawet tego.
Ale to nie tylko jest kwestia migracji u Francji, bo u nich też dochodzi cała przeszłość kraju potęgi kolonialnej.
Tak, tylko nie można, moim zdaniem to nie jest zasadne porównywanie Francji do Polski, bo tam mamy całkowicie inne zjawiska.
To jest... Tak, i tam są w ogóle zupełnie inna mentalność.
Ale mechanizmy rozprzestrzeniania się informacji i emocji w mediach społecznościowych są wszędzie takie same, prawda? Mieliśmy na przykład protesty, falę protestów w Iranie swego czasu i tam też internet, no akurat tutaj był wykorzystany do celu, można powiedzieć, szczytnego, prawda? Natomiast widać, że to jest dzisiaj narzędzie do zaburzania pewnej równowagi społecznej, czyli również narzędzie do kreowania emocji w wyborach. Czy w związku z tym trzeba może wyłączyć wtyczkę, tak?
No czasy się zmieniają, prawda? I kiedyś <laughs> można, ale to by, wydaje mi się, że to byłoby tożsame z wyproszeniem naszego rozmówcy, gościa, który się z nami nie zgadza, z sali konferencyjnej, w której akurat na przykład mamy wystąpienie.
Z wyłączeniem mu mikrofonu.
Albo tak, więc wydaje mi się, bardziej powinniśmy zwracać uwagę na to, w jaki sposób radzić sobie z tym. Myślę tu, w sensie, myślę tutaj o jakiś, nie wiem, program edukacyjny, takie
No ale jak sobie właśnie poradzić? Mhm.
Właśnie, to jest...
szybkie skojarzenie, w sensie, że my jako społeczeństwo, to jest na tyle nowe zjawisko, że my jeszcze nie wiemy i wydaje mi się, że jeszcze jakąś chwilę nie będziemy wiedzieli, jak mamy sobie z tym poradzić i faktycznie jak to zjawisko hejtu w internecie blokować, zatrzymać, może nie blokować, ale bardziej zatrzymać, w sensie, że powiedzieć, słuchajcie, chyba już wystarczy, może teraz każdy sobie zrobi trzy oddechy i spróbujmy dalej.
Mhm.
Bo odniosę tutaj takie wrażenie i ta myśl mi tak siedzi w głowie, że właśnie pytanie do wszystkich, czy my już inaczej nie umiemy, albo czy umiemy inaczej aniżeli z hejtem.
Mhm.
Bo to wygląda tak, jakbyśmy wrócili z koncertu. Grają Rolling Stonesi i my po tym koncercie wracamy do samochodu i odpalamy sobie jakąś muzykę i sobie myślę, kurczę, za cicho.
Ale przecież ja tak na co dzień słucham muzyki. Teraz jest za cicho, dlatego że ja jestem tak naładowany emocjami i tym wszystkim, co mnie otacza w koło, że już nie jestem w stanie funkcjonować inaczej.
Mhm. Mhm.
Więc co robię, żeby dało się znowu normalnie funkcjonować? Muszę wszystko wyłączyć.
Mhm.
Siebie przede wszystkim, prawda?
Mhm.
Muszę dać sobie spokój.
Trzeba resetu, ale nie konkretnie serialu z TVP Info.
To jest taki dokładnie reset, czyli
Ale może nie ten z TVP Info reset.
ja bardzo chciałbym mieć...
Ale psychologowie mówią, że to jest skutek przebodźcowania, czyli tego, że jesteśmy bombardowani w coraz większym stopniu różnego rodzaju impulsami, informacjami, obrazkami, memami, czymkolwiek innym i nie ma tego czasu na refleksję, na to, żeby się zastanowić, czy właściwie, co my właściwie chcemy, prawda?
Tak bym to określił. No, piękna puenta.
Przede wszystkim nasz czas jest w tym, nasze życie w ogóle w tym momencie płynie o wiele szybciej i nawet forma przeglądania informacji bardzo się zmieniła.
Mhm.
Jednak nie zachęcałbym tutaj do tego, żeby całkowicie social media blokować, usuwać i tak dalej. Kampania edukacyjna to jest przede wszystkim to, czego potrzebujemy. Jak sobie z tym radzić? Ja też rozumiem, że dla młodych osób, również i dla nas czasem może to być ciężkie czytanie pomyj na swój temat de facto. Jednak bardzo często nawet sami idziemy w działania w social media, których w życiu których nie podjęlibyśmy się w realnym życiu.
To jest ta złudna anonimowość.
Tak, bo mamy tą złudną anonimowość. I to jest de facto coś, co nas tutaj, że tak powiem, nie ogranicza. Pokazuje też te ludzkie instynkty, do czego jesteśmy zdolni. Czy całkowita anarchia? Nigdy w życiu. Jakieś ograniczenia mamy. Tak samo właśnie z tą wolnością słowa. Mamy chociażby w tym momencie prawo o obrazie uczuć religijnych. Możemy się spierać, czy jest ono słuszne, czy nie. Nie mamy chociażby prawa broniącego osoby LGBT, prawda? Osoby ze społeczności LGBT.
No, mamy artykuł 212, który tam penalizuje jakąkolwiek formę właśnie takiego naruszania tej sfery osobistej godności, więc można...
Dyskryminacji. Wiadomo, tak. Ale jednak nie jest wprost na przykład sprecyzowane na podstawie orientacji seksualnej, tak jak jest to w karcie podstawowej.
Ale ja bym też chciał zwrócić uwagę, przepraszam, odnieść się do tego, co była ta metafora koncertu, że tak powiem, poruszona, ponieważ padały przez to, że jakby bardzo zaostrza się poziom debaty publicznej, języka, jaki się w debacie publicznej, to on też płynie z samej góry. I spotkałem się kiedyś z takim dosyć dosadnym stwierdzeniem, że za rządów PiSu cham zaczął być dumny ze swojego chamstwa i ludzie, i również, to są, to oczywiście,
O, to bardzo mocno i chyba za mocno moim zdaniem.
ale to pokazuje pewien, ilustruje pewien,
Bo co to znaczy cham dzisiaj?
Cham to było kiedyś określenie klasowe, związane z pewną rolą społeczną.
Ja nie mówię to, ja mówię tu o takim pewnym poziomie takiego braku kultury osobistej, braku takich zahamowań społecznych odnośnie właśnie rozmowy i dyskusji z kimś. I w dzisiejszych czasach, kiedy mamy...
Ale myśli pan, że cham ma przypisaną orientację polityczną?
Ja myślę, że to są...
Ściśle?
Dlaczego pan redaktor zmierza?
Nie, ja zmierzam do tego, żeby pokazać, jak niebezpieczna jest taka kategoryzacja, że nasi przeciwnicy polityczni to są właśnie wszystko, co złe.
Ja nikogo nie nazywam w tym momencie chamami.
Trzeba bardzo uważać.
Chodzi mi o ten problem, jaki został, ta krzywda, jaka została wyrządzona polskiemu społeczeństwu, że tracimy powoli zdolność do kulturalnego rozmawiania ze sobą. Jakby do tego odnosi się ta metafora, którą przed chwilą...
Jest jeszcze w ogóle...
Czyli, że brak kultury został zaakceptowany jako norma,
Tak, i znaczy
O!
co nigdy normą być nie powinno.
tak. Tak, dokładnie.
Otóż to, tak.
Ale czy ci metaforyczni chami pojawili się jakby z obu stron według ciebie, czy...
Chodzi o to, że są właśnie teraz dumni z tego, że oni się z tym nie kryją.
Aha.
Ale proszę Państwa, jest jeszcze jeden problem, bo tutaj i nawiążę do kolegi z mniejszości niemieckiej, do kolegi z nowej generacji, bo owszem, jakby dzisiaj te emocje wszystkie negatywne, one płyną z góry, tylko największy, proszę Państwa, jest problem i coś, co mnie osobiście przeraża, że on idzie również w dół, nawet na poziom samorządu. I nie mówię tutaj nawet konkretnie o wyborcach, tylko mówię również tutaj o politykach lokalnych. Znaczy, ja ostatnio na przykład byłem świadkiem tego, jak na przykład na sesji Rady Miasta, no, z przykrością akurat to zaobserwowałem, jak część radnych, no niestety, to w sposób moim zdaniem no, mało merytoryczny, sposób absurdalny, no, zwracało się w stronę tutaj włodarzy miasta i jakby powinniśmy się tak naprawdę zastanowić już, do czego to cała ta sytuacja no, została doprowadzona.
Kiedyś nawet mówiono, że trzeba się ugryźć w pewnych określonych okolicznościach w język. Być może to jest ten czas, żebyśmy zaczęli się również w mediach społecznościowych też gryźć w język.
Tak, pełna zgoda, znaczy, bo... A to zdecydowanie, tylko proszę Państwa, ja zwracam uwagę na to, do czego doprowadziliśmy dzisiaj debatę publiczną, że już nawet ten agresywny język, on jest przenoszony dosłownie do samorządu. Do samorządu, który jest przede wszystkim, myślę, że wśród młodych kojarzony bardziej z taką merytoryczną i tą przyjazną akurat atmosferą i dyskusją, a niżeli z takim atakowaniem się i to nie już nawet na sam program,
Mhm.
No właśnie uwagi pozamerytoryczne.
tylko właśnie już jakieś takie problemy jakby personalne. Znaczy to już nie jest dyskusja na temat tego, że komuś się na przykład nie podobają decyzje, załóżmy ratusza, czy któryś z radnych użył nieodpowiedniego sformułowania. Tylko to już jest własny taki przytyk, że ktoś kogoś po prostu nie lubi i jest po prostu atak.
Bo jesteś Niemcem.
To na przykład, to jest robione z Tuskiem, ale to ostatnio, to co na zwracam
Generalnie, no tak, ale to jest
Ale to jest tak.
uwagę, było robione na sesji Rady
nami generalnie, że nam się zarzuca.
Tak, bo
Miasta, to ostatnio było robione na sesji Rady Miasta w stronę pana prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego. Ja byłem osobiście zaskoczony, co między innymi właśnie radni Prawa i Sprawiedliwości po prostu robili. To nie było, to było akurat w momencie absolutorium. To po prostu było zdumiewające, bo
No dobrze, ale jaka jest różnica pomiędzy takim atakiem politycznym a hejtem?
To właśnie chciałbym to przedstawić, bo to nie była żadna, powiem, krytyka, czy to w sprawie budżetu, czy to w sprawie jakby polityki miasta, tylko to już po prostu był zwykły przytyk i to było robione, to był zwykły po prostu atak pana prezydenta, żeby jak najbardziej go przed kamerami telewizji publicznej i wszystkich wyborców PiSu pokazać, jaki pan prezydent jest zły, okropny. Ja na to zwracam uwagę, że dzisiaj doprowadziliśmy do tego, że również do...
No dobrze. A innych kamer tam nie było. Bo widzę, że ten wątek mediów publicznych w pana wypowiedziach się często pojawia.
Nie, akurat wtedy nie było. Akurat wtedy nie. Akurat nie. Wtedy na sesji Rady Miasta tylko była kamera TVP3.
<laughs> Przypomnę panu, że jest pan w Radiu Opole, w medium publicznym.
No na szczęście Radio Opole prezentuje ten taki, powiedziałbym, sensowny poziom debaty niż telewizji polskiej.
O, dziękuję, panie Kacprze. Zostanie pan zaproszony do następnego programu.
Och, dziękuję ślicznie.
Panie pan prezesem.
Dziękuję ślicznie. Nie.
Żarty żartami, proszę państwa, ale na koniec jeszcze taka, bo niestety czas nas goni, taki cytat a propos tych zakusów do ograniczania w ogóle wolności słowa. Prezydent USA Thomas Jefferson, jeden z ojców założycieli, był łaskaw powiedzieć tak. Wolność słowa to wielka zdobycz. Za tę cenę jesteśmy w stanie słuchać głupich i radykalnych wypowiedzi. I musimy się chyba z tym pogodzić, prawda?
Ja odnośnie ograniczenia wolności słowa powiem tak, że wolność jednego człowieka kończy się tam, gdzie się zaczyna wolność drugiego człowieka.
I zgodzić.
I to jest zasada, która jakby w każdym aspekcie w ogóle obcowania w społeczeństwie powinniśmy mieć ją na pierwszym miejscu. Tak samo czy to są codzienne interakcje, czy to jest dyskusja merytoryczna, która powinna być merytoryczna, nie oszukujmy się.
Ale z pewnością warto rozmawiać o tym, że być może agresji jest trochę za dużo, że za daleko to poszło.
To jest ogromna krzywda.
I też w momencie, w którym ingerujemy w wolność słowa, łatwo jest danym ugrupowaniom to zinstrumentalizować pod płaszczem jakichś wyższych haseł.
Bardzo panom dziękuję za udział w programie. Krzysztof Graca, Mniejszość Niemiecka, Kacper Czubaszek, Młoda Lewica,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jan Harupa, Nowa Generacja, Mariusz Jańczuk, Polska 2050
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
i Kacper Kunstler, Forum Młodych Ludowców.
Dziękuję, kłaniam się.
To do zobaczenia za miesiąc. Ja nazywam się Ireneusz Prochera, również dziękuję państwu za uwagę.
Młoda Polityka w Radiu Opole.